Siemanko, tu Jarosław, Aktywny Kanał. W tej serii budujemy małego campervana na bazie osobowego Renault Trafic z dwa tysiące piątego roku. Jednak dzisiaj opowiem o czymś, co może być pomocne dla Was w bezpiecznej i komfortowej podróży. A powiem o pięciu rzeczach, na które warto zwrócić uwagę podczas nocowania w kamperze na dziko. No i nie do końca tylko w kamperze. Podczas wielu podróży mini campervanem miałem okazję przede wszystkim nocować na dziko. Jednak nie były to tylko podróże campervanem, ponieważ dużo wcześniej miałem przyjemność objechać całą Europę autostopem i chciałbym Wam dzisiaj przekazać informacje oparte na tych doświadczeniach, abyście mogli bezpiecznie i komfortowo nocować na dziko. Zasada numer jeden. Dbajcie o czyjąś prywatność. Nie rozkładajcie się w obcym miejscu, które wygląda na czyjeś podwórko lub po prostu teren prywatny. Bardzo często takie osoby mogą nie zrozumieć idei kamperowania, być może będą czuli się nieswojo lub też nawet będą czuli pewne zagrożenie. Dlatego nie ma sensu nawzajem w jakiś sposób się stresować. Miejsc jest naprawdę dużo i dla wszystkich wystarczy. A o tym, jak je szybko znaleźć, powiem też w jednej z kolejnych części. Pamiętajcie, że w takich miejscach, a szczególnie w mniejszych miejscowościach, wszyscy się znają i na pewno zauważą, że wasz samochód jest po prostu jakiś obcy. Może być to powodem niepotrzebnego stresu. Niekiedy warto zapytać, czy w takim miejscu możecie kamperować. Jak traficie na otwartych ludzi, to często można zawiązać ciekawą znajomość. Druga zasada, dla niektórych oczywista, choć nie zawsze. Dbajmy o swoje bezpieczeństwo. Jeśli jesteście w miejscu, w którym cokolwiek wam nie gra, nie musicie tam nocować. Naprawdę jest wiele bardzo fajnych, bezpiecznych miejsc do tego, aby nocować. Sprawdźcie, czy dookoła nie ma podejrzanych typków, czy nie ma grupek ludzi, którzy przesiadują na ławkach. Jeżeli oni was zauważą, to prawdopodobnie nic wam nie zrobią, jednak być może będą chcieli w nocy zrobić jakiś głupi kawał. Nigdy nie wiadomo, a po prostu szkoda stresu. Sprawdźcie też, czy jakaś na przykład sucha gałąź nie spadnie wam na auto, gdyż podczas różnych warunków atmosferycznych wiele rzeczy może się przytrafić. I przede wszystkim ufajcie swojej intuicji. Miejsc do nocowania jest naprawdę dużo i bez problemu znajdziecie takie, które będzie dla Was idealne i komfortowe. Korzystajcie z aplikacji. My korzystamy z aplikacji Park for Night. Jest to znakomita aplikacja, która wskazuje głównie darmowe miejsca na nocleg, ale i nie tylko. Wyszukanie tych miejsc jest naprawdę proste i baza jest przeogromna. Możecie znaleźć miejsce parkingowe praktycznie w każdym zakątku. Miejsca w aplikacji posiadają swoje oceny. Sprawdzajcie je, gdyż naprawdę warto czytać i nie nocować też byle gdzie. Nie ufajcie też na ślepo tej aplikacji. Podam Wam dwa przykłady. Jedno z takich miejsc jest między innymi w moich okolicach, które zaznaczone jest na mapie jako bardzo dobra lokalizacja na nocleg dla campervana. Jednak ja, znając tę okolice, nigdy bym tutaj nie nocował, ponieważ wiem, jak wiele się tutaj dzieje. Jest to miejsce imprez, w którym się zjeżdża cały powiat i w sezonie bywa to naprawdę głośno. Nie zostawiłbym tutaj na noc nawet pustego samochodu. Sprawdzajcie, czy nie ma takich urządzeń. Dzięki aplikacji Park for Night znalazłem w jednej z dzielnic Budapesztu miejsce, w którym niby miał być darmowy parking. Niestety to był już późny wieczór, byłem też zmęczony, no i nie sprawdziłem, czy znajdują się tam takie urządzenia. Rano ósma dziesięć, za szybą znalazł się mandat. A jeśli kiedyś płaciliście już mandat na Węgrzech, to wiecie, jaka to jest przygoda.
Podłoże, na którym parkujecie. Często jest tak, jak przyjeżdżacie po południu lub wieczorem w jakieś miejsce, to taka na przykład ziemia jest bardzo ok, bus czy camper van spokojnie sobie stoi. Jednak jeśli w nocy przyjdzie na przykład ulewny deszcz, to rano możecie mieć spory problem, żeby z takiego miejsca wyjechać. I bez zewnętrznej pomocy możecie sobie nie poradzić. Jeśli taka w okolicy jest, to nie ma problemu. Ale jeśli jesteście w miejscu bardzo dalekim od cywilizacji, to może być spory problem. Mi już kilka razy naprawdę udało się zakopać samochodem, a też kiedyś z kumplem podróżowaliśmy z plecakami i namiotem. I też mieliśmy taką sytuację, że znaleźliśmy sobie nocleg w przepięknym miejscu, przy zboczu góry, jednak w nocy przyszedł niewielki deszcz i okazało się, że tam są cieki wodne. Wyobraźcie sobie, jakie było nasze zdziwienie, gdy w nocy nasz namiot chciał spłynąć razem z tym potokiem, który się tam utworzył. Ostatni i najważniejszy punkt. Zostawcie miejsce, w którym przebywaliście, w lepszym stanie niż je zastaliście. To jest ogromnie ważne, aby nie tylko posprzątać po sobie. To jest moim zdaniem już nawet bezdyskusyjne. Jak już mieliśmy okazję przebywać za darmo w tym miejscu i korzystać z jego dobroci, to zostawmy to miejsce w jeszcze lepszym stanie niż my do niego przybyliśmy. A dzięki takiemu budowaniu kultury podróży i tak pozytywnym ludziom, każdy z nas będzie miał możliwość korzystać z tych wszystkich walorów w jeszcze bardziej przyjemny i komfortowy sposób. Czy polecam spanie na dziko? Ja osobiście uwielbiam takie klimaty i uwielbiam poszukiwanie takich wyjątkowych miejsc. Jednak to jest indywidualny wybór każdego z Was. Każdy z Was musi wiedzieć, czy się z tym dobrze czuje i czy przede wszystkim czuje się w takich miejscach bezpiecznie i komfortowo. Każdy ma swoje upodobania. Dajcie znać, jakie Wy macie patenty na poszukiwanie miejsc do noclegu na dziko lub jakie mieliście przygody z tym związane. Dzięki za dziś. Jeśli ten materiał był dla Was w jakiś sposób przydatny, dajcie lajka lub suba, oczywiście co tam macie bliżej pod ręką. Trzymajcie się, do zobaczenia. A, i jeśli chcecie zobaczyć, czy warto budować kampera, to zapraszam do tego filmu.